Dzień dobry. Proszę pana, no tutaj rano pan był.
Komisariat drugi.
Rano pan był.
Byłem, no.
I proszę pana, poszedł pan tam do tego pana sprawdzać.
No.
Proszę pana, ten pan dzisiaj przyszedł tutaj, jak ja akurat film ten, który właśnie nagrałem rano, puszczał, znaczy no, leciał już na premierze.
No.
I proszę pana, proszę zobaczyć. Tu przyszedł, zwalił drzwi, ja nie wiedziałem co i jak, otworzyłem drzwi, a ten mnie uderzył w rękę, ja sparowałem cios, zatrzasnąłem drzwi, rzucił słoikiem w te drzwi, widać, rozbite szkło.
Mhm.
No i potem no wyszedłem już z siekierą, powiedziałem, że ma stąd wypierdzielać, bo mam prawo bronić swojego domu.
Mhm. No.
No to zwyzywał mnie, zwyzywał, powiedział, że mnie na ulicy spotka, to mi przypierdoli, no. Ten facet. No. Ja się czuję zagrożony, bo tu jest działkę obok ten facet.
Po pierwsze, groźby karalne są ścigane z oskarżenia prywatnego, musi się pan też na komisariat zgłosić.
Znowu.
Tak, uporczywe nękanie może też pan zgłosić, kamerę pan tutaj ma, nie wiem, czy pan nagrywał.
Już dopiero byłem dzisiaj raz. No to akurat tutaj ta kamera tego nie złapała, tego momentu, bo to jest tam, nie?
No. No tam możemy podejść ogólnie, no ale...
No nie, proszę iść tam z nim coś zrobić, bo ja się czuję zagrożony, no. Ja się czuję zagrożony, bo jest pijany, za chwilę przyjdzie jeszcze raz.
No dobrze, proszę pana.
Może przyjść jeszcze raz.
Dobrze, to my podejdziemy jeszcze raz do tamtego pana, tak?
No.
A panu nic się nie stało, pan pomocy medycznej nie potrzebuje.
No nie, no bo ja się sparowałem cios, bo mnie uderzył, chciał mnie uderzyć pięścią, ale...
Pana nie uderzył.
Znaczy uderzył mnie w rękę, nie ty. Bo ja ręką tak, no nie boli, nie.
Ale wszystko z tą ręką jest okej?
Na razie nie boli. No ale takie rzeczy, no to ja się czuję zagrożony, ja nie mogę na tych działkach swobodnie przebywać, bo mafia rządzi dalej, no. Być może to była inspiracja, bo on w bliskich kontaktach jest z zarządem, ten pan.
Mhm.
No. Zresztą mówiłem, że mu ufundowali tam zbiórkę publiczną, jak robili. Może dostał telefon, że ma tu przyjść i mnie straszyć, no. O co chodzi? No tak nie może być, no. To jest napaść na człowieka. I naruszenie miru domowego też. A naruszenie miru domowego to jest prywatne oskarżenie? Proszę sprawdzić. Bo przecież on tu wszedł na mój teren, nie miał prawa tu wejść w ogóle. Jakim prawem? Ja tu spokojnie nie mogę być na tych działkach, no. A w końcu tu tyle lat człowiek chce spokój mieć i jestem już na emeryturze. No to powinienem jakoś spokojnie sobie żyć, prawda? A nie, że ciągle coś. Rano kradzież.
Czyli dogadać też się nie idzie.
No z kim się można to dogadać? No z pijakami? Z pijakami pani się dogada.
Proszę pana, musi pan sam zgłosić.
Sam muszę zgłaszać. No tak, ale proszę tam do tego pana pójść i powiedzieć, żeby do mnie nie wchodził. Bo to jest karalne.
Tutaj jest ta furtka. To. Na sznurek zamykana. Się okazuje.
Który pan? Ten pan w tym baraku czy w tamtym?
No ten Bogdan, Bogdan ma na imię.
Który? Ale ten czy tamten?
A ja nie wiem, no on tam teraz mieszka, w tym kontenerze, no. A ja nie wiem, kto gdzie mieszka.
Pan nie wchodzi, nie?
Nie, ja nie wchodzę, nie. No. Przyszedł do mnie głupek, rozumiesz, i chciał mi przywalić, nie? Zwyzywał. No ten Bogdan cały. I słoikiem rzucił mi w drzwi, kurde, i wiesz, ja wziąłem siekierę i kota mu pogoniłem. No to daj spokój, no co tu się dzieje? Rano mi ukradli tą moją kukłę, co miałem. Tyle czasu stała.
Może do bzykania, kurwa, wziął.
No nie wiem, komu potrzebna, no. Cyrk. Normalnie, no to tak to działa. O, tu mieszka ten pan w pięknym kontenerze, na który pani Sylwia zbierała pieniądze. Zbiórka publiczna była. No pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Ciągle mam coś tutaj z tą mafią i komuną na działce.